Stanisław Michalkiewicz opowiada między innymi o ostatniej miesięcznicy smoleńskiej, Mateuszu Morawieckim czy sukcesach rządu Dobrej Zmiany.
Minęła właśnie kolejna październikowa, tym razem miesięcznica smoleńska. Może nie byłoby warto odnotowywać tych liturgicznych ceremonii, gdyby nie deklaracja pana prezesa Kaczyńskiego, właściwie dwie deklaracje. Po pierwsze, pan prezes Kaczyński oznajmił, że no jak się skończą te miesięcznice na dziewięćdziesiątej szóstej, a więc w kwietniu przyszłego roku, no to mamy dwie możliwości. Albo poznamy prawdę, albo przeciwnie, nie poznamy prawdy, tylko się dowiemy, że po prawdy poznać nie można. No to też jest jakaś tam informacja. Rozumiem, że to jest też wskazówka pana prezesa Kaczyńskiego dla złowrogiego Antoniego Macierewicza, żeby już jakieś tam konkluzje z tą komisją też doprowadził do konkluzji w Komisji Smoleńskiej, ale niezależnie od tego, która możliwość się ziści, to znaczy czy poznamy prawdę, czy się dowiemy, że poznanie prawdy jest niemożliwe, to będzie to nasze wielkie zwycięstwo. Nawet podwójne. Pierwsze nasze wielkie zwycięstwo, nasze, to znaczy Polaków, no, zwycięstwo będzie to, że stanie pomnik upamiętniający ofiary katastrofy smoleńskiej. Rozumiem, że dopiero wtedy, jak się zmieni prezydent Warszawy, bo Hanna Gronkiewicz-Waltz co najmniej tak samo energicznie, jak przytrzymuje sobie majtki, które chce ściągnąć jej na oczach całej Polski pan minister Patryk Jaki, to tak samo energicznie sprzeciwia się postawieniu na krakowskim przedmieściu przynajmniej pomnika upamiętniającego ofiary katastrofy smoleńskiej, więc rozumiem, że to zwycięstwo to wiąże się z jakimś spławieniem pani prezydent Hanny Gronkiewicz-Waltz, a nowy prezydent już jest szansa, że to zwycięstwo nam umożliwi. Drugie zwycięstwo to będzie polegało na tym, że z inicjatywy złowrogiego ministra Macierewicza zostanie uchwalona ustawa umożliwiająca pośmiertne degradacje. Generał Jaruzelski i generał Kiszczak zostaną zdegradowani do stopnia szeregowca. No i to będzie nasze za grobem drugie zwycięstwo. Jeszcze takich zwycięstw kilka odniesiemy i będziemy mogli uważać się za szczęściarzy. Proszę Państwa, nic więcej przecież żadnych innych zmartwień nie mamy. To znaczy mamy oczywiście, nie ma tego złego, powiadają, co by na dobre nie wyszło, ale można to też odwrócić.
Nie ma rzeczy doskonałych. Ledwo pan wicepremier i minister finansów Mateusz Morawiecki, nasz Balcerowicz, nasz Balcerowicz jest lepszy, to tak jak był w Niemczech kiedyś, kandydował na urząd kanclerza Helmut Kohl, a jego konkurentem był Helmut Schmidt z S P D. No i C D U wymyśliła taki slogan: nasz Helmut jest lepszy, mając na myśli Kohla, więc tu nasz Balcerowicz jest lepszy. No i nasz Balcerowicz w osobie wicepremiera Morawieckiego przechwalał się publicznie, jak to dobrze tutaj wszystko idzie w gospodarce i tak dalej. No i te przechwałki najwyraźniej musiały zachęcić lekarzy, tych, tych rezydentów, stażystów do tego, żeby wystąpili o podwyżkę pensji. Rzeczywiście zarabiają dosyć niewiele jak na lekarzy, tym bardziej, że tam sekretarki po ministerstwach zarabiają znacznie więcej od nich. No więc nic dziwnego, że się zbuntowali. Te przechwałki pana wicepremiera Morawieckiego wypada skonfrontować z jego wczorajszym wystąpieniem, już trochę bardziej stonowanym, kiedy przedstawiał projekt budżetu na przyszły rok. Otóż projekt budżetu po staremu będzie miał deficyt czterdzieści miliardów złotych. Jak się okazuje, wielkich takich tutaj kokosów Polska na tej dobrej zmianie nie robi. Przypomnę, że za pierwszej kadencji rządu pana prezesa Kaczyńskiego była słynna kotwica budżetowa, nieprzekraczalny poziom deficytu, ale na trzydziestu miliardach złotych, a teraz ponad czterdzieści i to jest wielki sukces. No widać, że pojęcie sukcesu <laughs> jest dosyć względne i płynne, ale oczywiście jeśli rząd się tak przechwala, co to on tutaj nie ma, jakie to zaskórniaki sobie tutaj zgromadził, no to nic dziwnego, że lekarze się upomnieli o swoje. Już najwyraźniej stracili nadzieję na jakiś powrót do normalności, że to z pacjentów się będą utrzymywać. Nie, od państwa żądają, żeby państwo zwiększyło procent P K B na służbę zdrowia, no i przy okazji im też okruszki ze stołu pańskiego, żeby spadły. Nawet wzorując się na postępowaniu związków zawodowych z lat ubiegłych, ogłosili głodówkę i tam głodują.
Nie wiem, czy w przerwach między posiłkami, czy naprawdę, no ale podobno naprawdę, bo nawet tam pod takim surowym nadzorem medycznym, jak tylko kto komuś zaburczy w brzuchu z tego głodu, to natychmiast idzie do domu i tam już przerywa głodówkę, więc widać wyraźnie, że sprawy publiczne oczywiście są ważne, ale zdrowie jest <laughs> najważniejsze, no bo jakżeżby inaczej. Proszę Państwa, w chwili, kiedy nagrywamy tutaj ten materiał, nie jestem pewien, czy głodówka została przerwana, czy tylko odroczona, ale co tu mówić o głodówce, kiedy rząd hiszpański zwrócił się do premiera Katalonii z prostym pytaniem, czy Katalonia ogłosiła niepodległość, czy nie ogłosiła, bo premier tego autonomicznego rządu Katalonii wprawdzie podpisał deklarację niepodległości buńczucznie wskazującą, że od dnia dzisiejszego Katalonia odzyskuje pełną suwerenność, ale odroczył wejście jej, tej deklaracji w życie. Co to ma oznaczać? Nikt tego nie wie. Rozumiem, że trochę się przestraszył własnej odwagi i gra na zwłokę. No co tu rząd Hiszpanii wymyśli? Rząd hiszpański moim zdaniem, ale to ja nie jestem na miejscu rządu hiszpańskiego, właśnie teraz to ostatnia chwila, żeby go aresztował cały, z całym tym rządem, korzystając z okazji, że żadnych demonstracji na ulicach nie ma, policji nie trzeba było wysyłać, nikogo by nie musiała pałować, no a już jakby został aresztowany ten cały premier, to zaraz by mu rura zmiękła, no i zaraz by zaczął ćwierkać z innego klucza, jakby go tam zwłaszcza, jakby go podłączyli do prądu. O, to takich tam gierojów nie ma. Proszę Państwa, no, a my tutaj tymczasem świętujemy zwycięstwa i tak dalej, sukcesy. Właśnie pan minister Patryk Jaki ogłosił projekt ustawy o reprywatyzacji, o restytucji mienia. Zaczynam się, martwię się trochę, czy nie jest to tak, jak w tym słynnym opowiadaniu Chestertona Złamana szabla, kiedy to ksiądz Brown pyta retorycznie, gdzie mądry człowiek ukryje liść? No i odpowiada, w lesie. A jak nie ma lasu, to co mądry człowiek zrobi, gdzie liść ukryje? A to zasadzi las, żeby schować w nim liść. Więc nie wiem, czy ten projekt ustawy pana ministra Jakiego nie jest przypadkiem takim listkiem figowym, pod którym ma się ukrywać z, Realizacja żydowskich roszczeń majątkowych to by było rzeczywiście, tym bardziej, że no, z tego, co tam o tej ustawie przeczytałem, to następuje zwrot mienia na poziomie zaledwie dwudziestu procent jego wartości i to albo w gotówce, albo w obligacjach. Jak znam życie, to w obligacjach pewnie. No i potem trzeba będzie te obligacje jakoś realizować. No i oczywiście ustawa kładzie kres handlu, handlowi roszczeniami. No, zobaczymy, co to będzie. Proszę Państwa, wszystko widać, że dobra zmiana idzie w kierunku, że tak powiem, częściowego przynajmniej utrwalenia dokonań władzy ludowej. Trudno się temu dziwić w sytuacji, kiedy u podstaw systemu prawnego naszego państwa leżą dekrety nacjonalizacyjne Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego. Jest to mniej więcej podobne do tego, gdyby w Niemczech podstawą systemu prawnego Republiki Federalnej Niemiec były ustawy norymberskie z okresu hitlerowskiego. No ale nasz nieszczęśliwy kraj to tu paradoks, jeden paradoks drugi goni i trzecim pogania, także tutaj nie ma niczego, co by nas mogło zdziwić albo zaskoczyć. Proszę Państwa, no, u nas nie ma niczego, co by nas mogło zdziwić albo zaskoczyć, a tymczasem na świecie dzieją się, ujawniają się właściwie rzeczy przedziwne. Oto jeden z takich żydowskich filmowców został zdemaskowany jako sprawca rozmaitych molestowań i jak przeglądamy ofiary, bo to zgłaszają się tam jedna przed drugą, się, przez drugą się przechwalają, że mnie też molestował, mnie też molestował. Widać wyraźnie, że musiał odkorkowywać wszystkie gwiazdy filmowe i one w ten sposób robiły karierę. To widać, że kolegę Szpotańskiego świętej pamięci musiały proroctwa wspierać, kiedy w nieśmiertelnym poemacie Bania w Paryżu pisał: przez łóżek sto przechodzi szparko, stając się damą i pisarką. No więc skoro żydowscy producenci filmowi odkorkowują te amerykańskie gwiazdy Hollywoodu, to cóż dopiero u nas się dzieje, proszę Państwa, u nas odwrotnie. Pewien pan obraził, straszliwie obraził te wściekłe kobiety demonstrujące w sprawie swoich macic i tak dalej. No i obraził je w ten sposób, że Po, wyraził wątpliwość, czy ktoś tam je bzyka. No i jedna pani poczuła się do tego stopnia dotknięta takim podejrzeniem, że wystąpiła, czy zamierza wystąpić pani Frasyniukowa, zamierza wystąpić na drogę sądową. To może być bardzo ciekawy proces, bo zgodnie z zasadami procesowymi ten, kto z faktu wywodzi skutki prawne, powinien go udowodnić, więc pani Frasyniukowa będzie musiała przeprowadzić przed sądem dowód, że jest bzykana. O, jak to udowodni, to <laughs> nie wiem, pewnie jakichś świadków tam poda, <laughs> żeby tylko nie fałszywych, bo to dopiero by było problem dla niezawisłego sądu. Proszę Państwa, widać wyraźnie, że walka o praworządność w naszym nieszczęśliwym kraju wchodzi w zupełnie nową i zupełnie nieoczekiwaną fazę. Tego Ben Akiba nie przewidział. Proszę bardzo.
Gdyby pan był uprzejmy ustosunkować się do trzech zagadnień, które poruszę. Pierwsze to, czy ten projekt, o którym pan mówił, e, odnośnie sędziów, żeby te wybory co pięć lat, czy to jest możliwość poruszyć w kierunku Sejmu, a przede wszystkim w kierunku prezydenta, żeby prezydent to miał na uwadze ten projekt.
Od razu odpowiem. Od razu odpowiem. No jest taka możliwość, bo pan prezydent zapowiedział, że przedmiotem referendum będzie seria pytań do obywateli, żeby Komisja Konstytucyjna i on sam, to znaczy pan prezydent, zorientowali się w preferencjach, czego właściwie obywatele chcą. No i tak, no powszechne wybory, powiedzmy, mamy sąd rejonowy, sąd okręgowy, sąd najwyższy. To wybory sędziów rejonowych są w rejonie, sędziów okręgowych są w okręgu, a najwyższych w Polsce i tyle. No. Proszę bardzo.
No to czy mógłby pan powiedzieć swoje zdanie na temat katastrofy smoleńskiej? I trzecie zagadnienie to teraz dużo się mówi na temat e, uzyskania od Niemiec wynagrodzenia za stracone te i jaki to ma wpływ na całą tą Unię Europejską i na Europę i na Polskę.
Dobrze, że pan te dwie kwestie, tak. Dobrze, że pan te dwie kwestie poruszył, bo wydaje mi się, że jest związek między jedną a drugą sprawą, to znaczy między katastrofą smoleńską i reparacjami od Niemiec. Otóż moim zdaniem sprawa reparacji od Niemiec to jest taki temat, który rodzaj takiego politycznego samograja, który będzie ekscytował emocjonalnie znaczną część opinii publicznej Po tym, jak się już wypali paliwo smoleńskie, bo ono się wypala i nawet sam pan prezes Kaczyński powiedział, że dziewięćdziesiąta szósta miesięcznica i kończymy. I pewnie już komisja pana ministra Macierewicza z żadnymi nowymi rewelacjami nie wystąpi. W związku z tym no, trudno będzie już pod tym kotłem tam utrzymywać temperaturę. W związku z tym pan prezes Kaczyński jako człowiek zapobiegliwy gospodarz, nowy taki zaproponował nowy samograj, który jak widać bardzo dużym rezonansem się odbił, z wielu powodów zresztą, również takich emocjonalnych, nawet moralnych w niektórych. Tyle tylko, że ja uważam, że jest to samograj całkowity, że będziemy dążyć do uzyskania reparacji wojennych od Niemiec. Dążyć będziemy, to nie znaczy, że je uzyskamy kiedykolwiek, tylko będziemy dążyć. To tak jak w operze artyści operowi stoją na scenie i powiadają, ach śpieszmy, ach śpieszmy i tak przez piętnaście minut śpiewają, ale stoją w miejscu. To coś takiego, to coś takiego będzie. Będziemy dążyć i dążyć i tak dalej. Dlaczego tak uważam? Pierwszy powód taki awista to to, że rząd nie wystąpił, nie tylko nie wystąpił z żadnym, nie wystąpił do Niemiec o te wypłacenie tych reparacji, rząd w ogóle nie zajął żadnego stanowiska w tej sprawie formalnego. Gdyby zatem, gdyby ta sprawa była serio, no to rząd by zajął stanowisko, wystąpił było do Niemiec i tyle. Tymczasem nie. Na razie bije się pianę w mediach, żeby się tam jeszcze nawet już tam ktoś wyliczył, że sześć bilionów dolarów, no ile wódki można było za to kupić, jak tak się podzieli to przez trzydzieści osiem milionów, to ho, ho, do końca życia by każdemu wystarczyło. Tyle tylko, że druga sprawa to są uwarunkowania takie prawne, bo to nie żyjemy w takiej pustej przestrzeni, tylko zagospodarowanej trochę traktatowo. Otóż przedstawię Państwu, jak to wygląda. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku konferencja w Poczdamie, czyli trzy mocarstwa koalicji antyniemieckiej, przyznały Polsce reparacje, a jakże, ale w puli przeznaczonej dla Związku Radzieckiego. Związek Radziecki miał Polsce te, tam się dzielić tymi reparacjami. No nie trzeba znać specjalnie Rosjan, żeby wiedzieć, że się dzielili po bratersku. To znaczy dawali Polsce jakieś tam ochłapy, ale za to zażądali węgla górnośląskiego, który wybierali sobie za darmo z kopalni Górnego Śląska. Polska korzyści z tych, tych ochłapów nie miała prawie żadnych. Natomiast straty spowodowane wybieraniem węgla były naprawdę prawdziwe i duże. I w pięćdziesiątym trzecim roku rząd P R L-u, taki jak wtedy był, zrezygnował z tych reparacji, to już nam nie dawajcie nic, tylko nie wybierajcie już tego górnośląskiego węgla. No i to było to zrzeczenie reparacji. To zostało pod, to stanowisko polskiego rządu zostało potwierdzone w siedemdziesiątym roku przy okazji traktatu, jaki Cyrankiewicz podpisał z Willy Brandtem, i w roku dwa tysiące czwartym przez rząd Marka Belki. I stanowisko niemieckie jest takie, żebyśmy wiedzieli, jakie jest. Niemcy powiadają tak, my żeśmy reparacje wypłacili w takiej kwocie, w takiej jak, jak od nas zażądano. Jak konferencja w Poczdamie od nas nam to narzuciła. A jak Polska się rozliczała z Sowietami, to co nas to obchodzi? Nas to w ogóle nie obchodzi. I tyle. Więc taka jest sytuacja. Taka jest sytuacja. Pan prezydent Duda teraz był na Malcie, tam na zjeździe prezydentów, spotkał się z panem prezydentem Steinmeierem niemieckim. No i tam podobno rozmawiał z nim również na temat tych reparacji. Jaki komunikat był? Taki, że pan ten Steinmeier powiedział, że żeby o tych sprawach rozmawiać spokojnie. No coś innego mógł prezydentowi Dudzie powiedzieć. Całkiem rozsądna rada, <laughs> żebyśmy się nie ekscytowali nadmiernie, bo to wiecie państwo, obawiam się, że jeśli byśmy tam jakieś zaczniemy głupstwa, tu dwie rzeczy są niebezpieczne w tym wszystkim. Po pierwsze, pojawiają się takie wypowiedzi i to niestety również ze strony posłów, których naprawdę można by wymagać od nich trochę więcej rozumu. Że powiadają tak, a to nieważne to zrzeczenie było, bo to przebierańcy się zrzekli. To nie był rząd polski, tylko przebierańcy. No dobrze, tylko trzeba pamiętać, że konferencja w Poczdamie ziemie zachodnie i północne przyznała właśnie przebierańcom, bo to już przebierańcy byli uznani przez społeczność międzynarodową. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku alianci cofnęli uznanie rządowi w Londynie i uznali rząd w Warszawie. Więc to przebierańcom przyznali ziemie zachodnie.
To przebierańcy podpisali traktat graniczny w siedemdziesiątym roku. No a Marek Belka to nie wiem, przebieraniec czy nie przebieraniec, to już nie ważne, <laughs> ale on też jak gdyby przebieraniec, bo potwierdził tamto zrzeczenie. Otóż podważanie w stosunkach z Niemcami ciągłości państwa polskiego moim zdaniem jest trochę ryzykowne i trochę wydaje mi się niewarte uzyskaniu korzyści partyjnych. Niewarte, bo to może się... Druga sprawa, to teraz właśnie takie są pomysły, że ponieważ żydowskie środowiska wysuwają wobec Polski roszczenia finansowe, to żeby im obiecać, że dobrze, to my te wam zapłacimy, jak nam Niemcy zapłacą. Otóż to jest bardzo niemądre. To jest bardzo niemądre, dlatego że my od Niemców prawdopodobnie niczego nie dostaniemy, natomiast w ten sposób uznamy zasadność roszczeń żydowskich, na czym Żydom zależy bardzo, żeby Polska uznała zasadność ich roszczeń, bo one są bezzasadne. I my możemy, o właśnie o tak politykując, to możemy zrobić jed, dwa głupstwa jednocześnie. No i tyle. Dlatego to trzeba, i powiem tak, jak będziemy takie głupstwa robić dalej, to może się to skończyć tak, jak w tej anegdotce, nie wiem, czy państwo znacie. Jak delegacja polska pojechała do Stalina i tam postawiła żądanie, żeby Stalin oddał Polsce Lwów i Kijów. Stalin się bardzo zafrasował i wreszcie powiada tak, hm, no Lwów to my nie mamy, ale Kijów może się dostać ile tylko chcecie.